O, fajnie, że jesteście.
Co ja widzę?
Cześć, cześć, cześć.
Gwiazdy siatki u mojego gospodarza.
Cześć, Igor. Po treningu jesteście.
Prestiżowo. Sezon grzewczy w pełni.
To wkładaj słomki, ja doleję tutaj wodę.
Ja na swój jeszcze chwilę poczekam. Panowie rureczki tekturowe dbają o środowisko.
Damiana widzę to.
Tylko pan Damian oszczędny jakiś taki w słowach. Nie przymierzając jak ja. Też mam oszczędność we krwi. Ale cóż, to nie moja liga.
Hybrydy to zupełnie inna liga, co?
Czy ja dobrze słyszę? Chyba to jednak o mnie. O, i pan Zygmunt coś ustawia w smartfonie. Zaraz, zaraz, chyba wkraczam do gry.
Zobaczcie. Oprócz sterowania ze smartfona ma funkcję chłodzenia, jest ekonomiczna i ma 5 lat gwarancji.
Bomba!
Nie bomba, pompa!
Ale bomba też!
Hybrydowa pompa Immergas to dwa źródła ciepła. Z kotła kondensacyjnego lub pompy ciepła. Dzięki temu mistrzowsko rozgrywa ogrzewanie. Zawsze tym, co w danym momencie jest bardziej opłacalne.
Pompa hybrydowa Immergas.